To gdzie teraz idziemy?
Nie mam pojęcia. Nie wiem, co robić. Jestem beznadziejny.
Przecież jesteśmy żywi. Zmarznięci, głodni, zgubieni, ale żywi! I współpracujemy! A ty na pewno nas z tego wyciągniesz. Zjedzmy coś, poczujesz się lepiej. Płatki dla ryb czy płatki dietetyczne?
Masz rację, stary! Jakoś nas wyciągnę i zaprowadzę nas na piknik!
Czy mogę sobie przegryźć płatki?
Nie będziesz tego jadł! Zwłaszcza, że jesteśmy w ekologicznym supermarkecie.
Co?
Spójrz na to drzewo, Darwin. Składa się z małych kawałków, które z kolei są z jeszcze mniejszych kawałków. Z kółek. Z kółek, wokół których krążą jeszcze mniejsze kółka. A więc wszystko tu jest zrobione z kółek. Tak jak jedzenie. A to znaczy, że kamień ma taki sam skład jak kurczak i można go zjeść.
Kółka kamienia smakują jak kamień.
Ale nie bój nic, tu jest więcej rzeczy zrobionych z kółek. Dlatego się mówi koło życia.
O, to też jest zrobione z kółek?
Z czegoś lepszego niż kółka. To jest z mięsa.
Ale my nie mamy broni.
Hmm. Czekaj, Darwin, na co nam broń? Mam pazury! Jestem drapieżnikiem. Słyszysz, jak ryczę? Podkradnijmy się.
E, Gumball? Ja nie mam pazurów.
Cii.
Ale mam płetwy. Mogę pacnąć to piękne stworzenie.
Cii. Kurczę, próbujemy się do niego podkraść.
No dalej, bierz go.
Yy, ty pierwszy.
Okej. Możemy go już zjeść?
Oj. <laughs> Może zapolujemy na coś mniejszego.
Czemu się uśmiechasz? Gumball, błagam, nie jedz tego!
Robak albo my, musimy coś przekąsić.
Ale spójrz na niego! Jest taki słodki!
Jak ja tak mogłem? Przepraszam cię, maleńki. Papa, ciesz się wolnością.
Nigdy nie porzucaj marzeń!
Żyj sobie szczęśliwie.
To było okropne.
Prawa natury, Darwin. Był na dole łańcucha pokarmowego.
A kto teraz jest na dole?
Chyba poszedł. A to co?
To mój brzuszek.
Każ mu przestać, przyciągnie jakiegoś drapieżnika.
Jestem głodny.
Przestań gadać o jedzeniu!
Okej. Zimno mi.
Ognisko, rozpalmy je.
Szybciej, szybciej, szybciej!
A, bez sensu! To nigdy nie zadziała! A!
Jaki jest właściwie sens życia?
I kto ci niby odpowie na takie pytanie?
Tutaj nikt, trzeba się pokręcić.
Chłopcy, czekajcie! Już znam odpowiedź! Chłopcy, ja znam odpowiedź! Stójcie! Zaczekajcie! Ja znam odpowiedź!
Lary, co według ciebie jest sensem życia?
Hmm, praca? Ważne jest, by być przydatnym. Spójrzcie na mnie, wszystko sobie przemyślałem. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam, idę do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pra... Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję, wracam do domu, idę spać. Wstaję rano, myję się, idę do pracy, pracuję.
Ech, jemu to może pasi, ale ja myślę, że w życiu może chodzić o coś więcej.
Znam odpowiedź. Widzicie, ja uważam, że sensem życia jest być dobrym dla innych, bo wiecie, jak komuś pomożecie, to kiedyś on pomoże komuś innemu i świat przez to będzie lepszy.
Dobra, już po waszych fantach, teraz wy oberwiecie w mazak.
Proszę, ja się tym zajmę. O! <laughs> Błagam, wykażcie odrobinę współczucia, pomóżcie mi.
Widzisz, współczucie wynosi się z domu. No to może tam skoczymy. Mamo, co według ciebie jest sensem życia?
Hmm, podstępne pytanie. Tak sobie myślę, że może...
Niszczenie wroga, oglądanie go pełzającego jak robak i słuchanie płaczu jego kobiety.
Posiadanie rodziny też jest całkiem niezłe.
Pytasz o sens życia? Widzisz, ja życie poświęciłem temu, żeby moje zmysły były szczęśliwe. Uczucie totalnej satysfakcji i przyjemności to najwyższy stopień egzystencji.
Ty po prostu napychasz paszczę.
Tak, ale filozoficznie.
Wyglądasz jak filozof w tej todze.
To nie jest żadna toga, tylko bardzo konkretny śliniak.
Niestety nie do końca konkretny.
Co jest?
Jaki jest sens życia?
Aby zrozumieć sens życia, należy nad sobą pracować i uczyć się jak najwięcej.
Żeby móc odpowiedzieć na każde pytanie.
Oczywiście.
Na przykład wolałabyś pocałować psa, czy żeby cię obślinił?
Albo wolałbyś mieć płetwy, czy świński ogon?
Albo jak długo można przeżyć, jedząc wyłącznie własne włosy?
Co ty robisz?
Wasze trzy pytania uświadomiły mi, że nie chcę wiedzieć wszystkiego. A skoro moja żądza wiedzy jest bez sensu, równie dobrze mogę wybrać tę drugą opcję.
Znaczy jaką?
Totalną ignorancję.
Gumball, co my tu robimy?
Kto lepiej będzie wiedział, jaki jest sens życia, niż sama matka natura? Spytajmy tę małą wiewiórkę. Au, coś nie tak?
Właśnie powiedziałeś, że wygląda gorzej niż jej własna kupa. Ja pogadam.
Sens życia się tak w skrócie ująć da. Przeżywasz dziś ty lub przeżywam ja. Ten refren wszędzie brzmi nieposkromiony, bo sens życia to jeść albo zostać zje.
Ten morał jest nieprzesłodzony, bo sens życia to jeść albo zostać zje.
Beżowy żywot jest skrócony, bo sens życia to jeść albo zostać zjedzony.
Niech refren ten będzie wreszcie zakończony. Sens życia to jeść albo zostać zją. Ten motyw ma być znów powtórzony, bo sens życia to jeść albo zostać zje.